Chyba nikt nie wątpi w to, że Kuba i Ania to ulubiona para tej edycji. Jakub okazał się być zupełnie innym rolnikiem niż ci, których poznawaliśmy dotychczas. Jest nie tylko zdecydowany, wie czego i kogo chce, szczerze pragnie drugiej osoby i sam podejmuje decyzję. Dodaję ten podpunkt, bo wiecie, że u rolników czasem to mama decyduje. Do tego jak w prawdziwym love story jest gotowy dla wybranki zrobić wszystko i już nawet na tym etapie to udowodnił, przełamując dla niej swoje lęki i robiąc rzeczy spoza swojej strefy komfortu. Swoją drogą wyobrażacie sobie Stasia z pierwszej edycji w parku linowym? Ale to by było dobre. Ania też od początku zyskała sympatię widzów, głównie dlatego, że wydawała się być bardzo prawdziwa, sympatyczna, wygadana, ale nie jakoś przesadnie, po prostu taka swojska, zwyczajna kobieta i zaraźliwym uśmiechu. Aczkolwiek ona dużo ostrożniej podchodzi do tej relacji, być może jak powiedział Kuba, musi uważać, bo decyduje za dwoje, jako że Ania ma 12-letniego syna. Na tym etapie wydaje się, że jedynym co mogłoby pójść nie tak jest wycofanie się Ani w którymś momencie. Jednak zarówno Kuba jak i widzowie mają nadzieję, że do tego nie dojdzie. My już ze swojej strony dużo wcześniej zdradziliśmy wam co nieco, przekazując w poprzednich filmach dowody, że para po nagraniach w gospodarstwie była razem w nadmorskim luksusowym spa, a Kuba często bywa w Poznaniu, gdzie razem spędzają czas. Dodatkowym atutem jest odległość, bo Szczepankowo, w którym mieszka Jakub, od Poznania dzieli niewiele ponad 50 kilometrów. I tutaj mamy dla was newsa, bo doszły nas słuchy ze strony znajomych Jakuba, że para, bo nadal są razem, szuka domu w pobliżu Poznania, tak, żeby nie zmieniać drastycznie swojego życia, ale być ciągle razem. Wiadomo, że syn Ani chodzi tam do szkoły i Ania także ma tam swoje życie. Jakub natomiast już na etapie wizytówek mówił, że chętnie przeprowadzi się do innego miasta, a ferma, którą prowadzi, zostanie pracą, do której będzie jak wielu innych ludzi dojeżdżał, i wydaje się, że jego plany zarówno na przeprowadzkę, jak i na miłość właśnie się ziszczają. I chociaż Whistleblower uwielbia takie postacie jak Marek z czwartej edycji, czy Stasio z pierwszej, to jednak takie historie jak ta Kuby i Ani lubimy oglądać najbardziej.